Cześć, witajcie. To znowu ja, jak zwykle. Kogo innego by się tu spodziewać. Ale przechodzimy do rzeczy. Nożyczki. Po co mi nożyczki? Dzisiaj będzie unboxing i to firmy Faberlic. Mam tutaj dość sporą pakę. Faberlic, nie wiem czy znacie. Jest to firma przede wszystkim, która ma w swoim asortymencie wszystko, co byście sobie wymarzyli. Kosmetyki, chemię, tekstylia, bieliznę, ubrania, jeżeli ktoś jest zainteresowany, więc nie musicie wychodzić z domu, a wszystko tam znajdziecie. Więc przychodzę do Was dzisiaj z otwieraniem paki. Nie ma co przedłużać. Otwieramy. Będę to robić przy Was pierwszy raz, żeby potem nie było, że coś tam zamówiła innego, a co innego jej przyszło i takie tam dupelere. Wiecie. A no i tak otwierając tą paczkę, zasubskrybujcie mój kanał i polubcie filmy, nie? <laughs> Ja no żart, jak będziecie chcieli, to sami to zrobicie. Dobra, tutaj mamy rachunek. Rachunek, rachunek, to nas nie interesuje. Karton. I tak to się prezentuje. I będziemy sobie wyciągać po kolei. Sama nie pamiętam już, co zamawiałam. Zobaczcie, że nie patrzę bezpośrednio w kamerę, ale po prostu <laughs> kontroluję sobie baterię, bo mam dość mało baterii, więc patrzę, żeby mi nie zdechła. Dobra, to jest na takie paczki podzielone, mniejsze. To będziemy sobie wyjmować po prostu po kolei. To odstawiam, to biorę. O, chyba poruszyłam. No, głupia ma nożyczki. Dobra. To lecimy. Pierwsza rzecz, jaką tutaj mam, to jest skoncentrowany, uniwersalny środek czystość i blask. Czyli może być stosowania do każdej brudnej powierzchni, ale ja to zamówiłam z myślą o podłodze, ponieważ przy dzieciach i przy ich różnych harcach podłoga jest wiecznie brudna i chcę wypróbować, czy naprawdę będzie to super działać.
Bo te wszystkie środki takie, które są w sklepach, no nie za bardzo one działają. Najlepiej mi się sprawdza do podłogi szampon do włosów. Taka jest prawda, przynajmniej ta podłoga lśni i zmywa mi wszystkie plamy, albo płyn do naczyń, te wszystkie płyny do podłogi. No, więc to jest pierwsza rzecz. Będę sobie to tutaj odstawiać. Kolejna rzecz, jaką wzięłam, to jest, z tego co widzę, płyn do mycia łazienki. Uniwersalny środek do czyszczenia łazienek z serii Dom Faberlic. Służy do czyszczenia kuchenek, kafelek, zlewów, kranów, bidetów, wanien, kabin prysznicowych i toalet. Znaczy się toalet w sensie z zewnątrz, nie tam w środku. Tam w środku to wiecie, domestos najlepszy. No. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Wiecie, wanna czy umywalka zawsze ten kamień, ten taki osad się tam zbiera, więc zobaczymy, jak sobie poradzi. Kolejna rzecz. Odświeżacz powietrza w sprayu poranna świeżość. Dobra, otwieramy, zaraz zobaczymy, jak pachnie. Sama jestem ciekawa. Będziemy tu psikać zaraz poranną świeżością, chociaż mamy południe. Ale z producentów nikt nie zabronił, nie? Żeby <laughs> psikać po południu. To się tak przełącza tu. Najważniejsze, że nie śmierdzi toaletą. Bo te wszystkie zapachy jakoś tak... Czym to pachnie? No takim latem. Naprawdę. Latem. I pisze, że tutaj kontroluje, że jak ktoś ma zapach, wiecie, kotki, pieski czuć, nie? Więc to tak będzie neutralizować te zapachy. Z kotkami bardziej czuć niż z pieskami, chociaż to nie wiadomo. Zobaczymy. Dobra, to było koniec tej. Bierzemy drugą, następną. Aż czemu taką zamówiłam? Dobra, tu widzę takie kosmetyczne rzeczy. Rzecz, którą sobie zamówiłam, to jest antyperspirant 48 godzin. Morska świeżość. Zobaczymy, czy to morzem pachnie, czy rybą. <laughs> No, zapach dość ciekawy. Nie wiem, co mi to przypomina. Na pewno nie toaletę. No dobre określenie, morska świeżość, ale nie wiem, jak określić ten zapach. Jest świeżość. Jeszcze raz. Świeży zapach. To jest najważniejsze, że świeży, że nie mdły, bo wiecie, pot, mdły zapach to się potem robi. Więc będziemy testować. Tutaj coś pisze. Zero, zero chyba tych metali ciężkich, czy co tam dawają. Aha, i że można używać na każdej, mając na sobie każdy kolor, nie? Że nie zostawia tych białych takich śladów. Kolejna rzecz to jest, z tego co pamiętam, to jest żel pod prysznic, tak? Żel pod prysznic Krokus Spring Beauty. Spring Beauty. Zobaczymy, czy to wiosną pachnie. Krokusem. Nie miałam nigdy nic o zapachu krokusa. Jak krokus w ogóle pachnie? Wąchał ktoś? Wiecie co? To jest dość, dość podobne, ale ten jest delikatnie słodszy. Czuć taką nutkę słodkości. No, bardzo ładnie. Bardzo fajny będzie na lato, taki odświeżający. Naprawdę fajny zapach. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzał w kąpieli. Takie delikatne perfumy, bym powiedziała, że to pachnie takimi delikatnymi perfumami. Dobra, lecimy dalej. O, co tu mamy? To mamy do mojego chopa, do partnera, do konkubina? Nieważne. Do ojca <laughs> moich dzieci. Jest to pianka tlenowa do komfortowego golenia z serii Went the Adventures. Pianka tlenowa. No nie wiem, ja tego używać nie będę, chyba że sobie to potem, jak on nie będzie tego chciał, to do nóg. Pachnie męskim perfumem, więc jest dobrze. No, to najważniejsze, że pachnie mężczyzną, nie? Coś te moje włosy się dziś nie układają. Kolejna rzecz to jest mydło do rąk w płynie jagodowy Cupcake Beauty Cafe. Nazwa intrygująca. A jak pachnie?
No, muffinką jagodową, zdecydowanie. Słodziutki zapach, nie każdemu będzie odpowiadać. Ja lubię akurat słodziutkie zapachy, wiecie, to też ma zachęcić dzieci do mycia rączek. Opakowanie też powiedzcie, że przesłodkie i fioletowe. Ostatnio mój ulubiony kolor, chociaż nic na to nie wskazuje, ale tak ostatnio lubię fioletowy. I kolejna rzecz to jest pasta do zębów. Tlenowa, profilaktyczna pasta do zębów, łagodne wybielanie. Czy wybiela? Nie wiem, zobaczymy. Wzięłam do testów, bo nie była droga. Coś tam wyszło chyba około 6 zł, z tego co pamiętam. No zobaczymy, no. Pasta do zębów. Dobra, i kolejna paczka. Ostatnia, nie ostatnia. Dobra, tutaj coś mamy. Aha, tu są chyba katalogi i takie różne rzeczy. Tak, tu mamy katalog. No i tak jak mówiłam, jak chcecie, to mogę Wam podesłać na priv, albo po prostu zostawię link w opisie będzie link do katalogu tego i możecie u mnie składać zamówienia. Dobra, lecimy kolejne, bo to chyba nie było wszystko z tego, co pamiętam. Dobra, tu mamy jakąś próbkę. Próbka skondensowanego proszku do prania tkanin białych i kolorowych Home Gnome Grandly. Boże, z jakimś gnomem. No ja, faktycznie jest tu gnom. Gnom, no, skrzat ogrodowy, jak kto woli. Zobaczymy, co to jest. Niby to jest jakiś ekologiczny, no bioproszek. Zobaczymy. Co on tu ma w składzie, że on jest bio. A nieważne. Pranie w pralce 4,5 kg. A ja mam 8-kilową. Więc bym musiała dwa takie proszki wsadzić. I co teraz? Dobra. Będziemy się potem martwić. A co tu mamy? Tu mamy mleczko do czyszczenia powierzchni metalowych. Ja mam płytę metalową i zlew metalowy i po prostu czyszczenie tego to jest jakaś masakra. Więc wzięłam sobie coś takiego. Formuła na bazie łagodnego, naturalnego środka do polerowania substancji myjących pochodzących z surowców roślinnych. Krem delikatnie usuwa zaschnięcia, zabrudzenia, przepalone resztki jedzenia, lekkie osady wapienne, sadzę z różnego rodzaju metalowych powierzchni, mat, patelni, garnków, sztućców, blach stalowych, zlewozmywaków, okapów, kranów i tym podobne. Czyli również możecie sobie spaleniznę z garnków usuwać tym, czyli jak się tutaj przypali, to można, więc fajna rzecz, na pewno będziemy testować. I co, to wszystko?
Chyba nie. A gdzie mój tusz do rzęs? Przecież jeszcze tusz zamawiałam. A jest. I wzięłam sobie coś kosmetycznego, a że kończył mi się tusz, to wzięłam sobie tusz do rzęs. Chciałam wziąć jakąś pomadkę, ale ja tak za bardzo w pomadkach, wiecie, nie chodzę. Chyba że będzie jakaś temu specjalna okazja, to sobie zamówię. Wzięłam sobie, ja Wam przeczytam, bo to widać tutaj na odwrót. Faberlic Long and Strong Perfecting Mascara. I'm not perfect, but my lashes are. Moje rzęsy nie są idealne. Ja nie jestem idealna, ale moje rzęsy tak. Zobaczymy, co to będzie za tusz. Ja mam dzisiaj już wytuszowane rzęsy, więc nie będę ten. No, szczoteczka. Szczoteczka jest dość ciekawa, silikonowa. Pachnie tuszem. No i zobaczymy, jak się to będzie sprawdzać. No i to na tyle by było to mój cały unboxing. To mój cały unboxing, więc tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało i będziecie ciekawi testów z tymi produktami. Do zobaczenia. Buziaczki.